Cześć kochani. Yy, oczywiście z kodem rabatowym D L dziesięć, dziesięć procent rabatu na wszystko, o czym opowiadam i nawet na to, o czym nie opowiadam. Yy, zaczynamy, w końcu się natestowałem. Olimp Whey Protein, yy, Whey Protein Complex. Tych smaków dostałem od, od groma różnych. Yy, na dzisiaj, na dzisiaj mamy cookies, cookies cream, czyli krem ciasteczkowy, czy też ciasteczka, yy, ciasteczka z kremem. Yy, nie był to pierwszy jakiś smak, jaki spróbowałem. Pierwsze zetknięcie ze smakami yy, W P C Olimpu. Yy, no to tak troszkę byłem zrażony, yy, ale tutaj było fajnie. Tu cookies cream fajnie, taki ciasteczkowy, nie za mocno, nie za dużo, nie za dużo tych, tych aromatów. Yy, Całkiem nieźle się miesza, nawet dość fajnie, bo w, w shakerze bez tej kratki szybko tam, nie wiem, może z, z piętnaście sekund potrzepane i, i, i ten, i na gładko na wodzie, także elegancko na mleku, ale to yy, wszystkie, wszystkie suplementy, znaczy wszystkie, tak, wszystkie troszkę gorzej się na mleku rozpuszczają, więc tutaj, yy, tutaj troszeczkę więcej trzeba było tam potrzepać, ale tam jakiś tam gród nie było, a więc, więc ten, więc jest, więc jest spoko, więc jest spoko. Teraz tak, co, co tu mamy w składzie? Tutaj w składzie mamy yy, W P C, serwatki oczywiście i W P I, yy, oryginalna C, C F M K Instant. Także, także bardzo, bardzo dobrze. Polskim etykietom ufam, tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, yy, czy też ogólnie europejskim. Amerykańskie tam są nie ten, tam lubią, lubią wałki, zresztą tam mają widełki też tam różne produkcyjne dopuszczone, więc yy, no tam się nie w tańcu nie. <laughs> A, więc to jest dziewięćdziesiąt pięć procent, to są właśnie te preparaty yy, białkowe. Dalej aromaty, olej M C T, fruktoza, regulatory kwasowości, kwas jabłkowy, cytrynowy, cytrynian sodu, substancje zagęszczające, guma arabska, guma ksantanowa, sól sodowa karboksymetylocelulozy, no to, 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 to ten, to bardzo niefajne, klej do tapet, natomiast jest to jeden z wielu, więc jest, więc jest go mało, więc spoko, wypiłem tego całkiem sporo, nie zaklejało flaków, więc, więc naprawdę jest go tu mało dodane, bo inne, gdzie były skupione tylko, był tylko ten jeden zagęszczacz i, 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 i musiało go być naprawdę dużo w jakichś tam tańszych suplementach, które gdzieś tam kiedyś piłem, bo potem w toalecie gigantyczny problem i to przez parę dni. Ale tu było, tu muszę przyznać, że było, że było spoko. Substancje słodzące, no acesulfam, acesulfam potasowy, sukraloza, cyklaminiany. No, troszkę obiekcje mam zdrowotne, natomiast no, My tego ogół, o, jako ogół klientów chcemy. Ma być duża zawartość białka, ale ma być smacznie, pysznie i w ogóle słodko, tak? No więc do producenta nie ma co mieć o to pretensji, dlatego też ja nie mam i nie mam. Jak w jakiś sposób to roz, jest w stanie rozwiązać, tak jak tam jest, jest parę innych, innych marek, to, to super, natomiast jak nie jest to w ten sposób, to, no to ja tam pretensji specjalnych nie mam, aczkolwiek ja prywatnie wolę regularnie pić albo jakieś naturalne, naturalne, albo z niższą zawartością białka, ale słodzone naturalnie. O, dalej, lecytyna soi, sól, barwniki, karoteny, koszenila, ryboflawiny, błękit patentowy. No to to już jest lista, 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 lista Hop Benz, lista przebojów. O, to, to jak ktoś to pamięta, to musi być stary, tak jak ja. E, lista barwników w zależności od danego smaku. E, siedemset gram, druga wersja dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt gram. A tutaj mamy w stu gramach siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, boże, siedemdziesiąt pięć gram, siedemdziesiąt pięć gram białka, węglowodanów jest jedenaście, z czego cukrów cztery. Także tutaj byłbym na tropie tego, że właśnie W P I nie jest tu zbyt dużo. W P I nie jest tu zbyt dużo, skoro jest tyle węglowodanów. No, ale byłoby fajnie, jakby było napisane, w jakim stosunku jest W P C do W P I. Byłoby, byłoby, byłoby miło, taki przyjemny taki skinienie kapeluszem do, do nas, do klientów. Hmm, tak, rozpuszczalność mówiłem, świetnie, cookies cream smak, naprawdę, naprawdę fajny, naprawdę fajny, przyjemnie się go, przyjemnie się go piło, czego nie mogę powiedzieć o, o, o innych <laughs> smakach, o jakich to zobaczycie w kolejnych, w kolejnych nagraniach. Yy, także siedemset gram wariant, ściągaweczka moja, yy, to jest tam, no zależnie od strony, zależnie od strony, no to tam nawet siedemdziesiąt złotych podchodzi. Widzę gdzieś tu jakaś promocja, pięćdziesiąt sześć. Także, a, ale regularna cena to jest tak w okolicach sześćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu pięciu złotych za, yy, za siedemset gram. W P C z W P I i chyba, ale właśnie chyba nie za dużo tego W P I jest. Więc tak, wersja dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt gram, normalna cena, yy, no to też się tam waha, nawet tam dochodzi do tam dwustu paru złotych. Normalna, zdaje się, u Olimpu to jest sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Gdzieś tam jakieś promocje traficie, to można wyrwać nawet yy, parę dyszek, yy, parę dyszek taniej.
Powiem, no nieźle, nieźle. Olimp, dobra, nasza marka yy, polska, całkiem, całkiem, całkiem przyjemne. Akurat cookies, cookies cream piłem w miarę z zadowoleniem, fajnie, fajnie yy, faktycznie tymi ciastkami smakuje. Dobra, więcej się nie będę rozwodził. sześć minut, sześć minut do dostania yy, Whey Protein Complex, oczywiście w sklepie Makromas z kodem D L dziesięć, dziesięć procent rabatu na, na zakup. Także to tyle, moi drodzy. Yy, smacznego. <laughs> Mówili, że smaczne, to czemu życzysz smacznego? <laughs> Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.